Zobowiązałem się przedstawić wnioski personalne po analizie sprawy pani Mariki oraz innych spraw, które były prowadzone w prokuraturze Poznań Stare Miasto. Chciałbym Państwa poinformować, że podjąłem decyzję o odwołaniu z funkcji zastępcy szefa prokuratury rejonowej, aktualnie pełniącej te obowiązki, tą funkcję, pani prokurator. Dlaczego została odwołana zastępca szefa prokuratury rejonowej? Dlatego, że odpowiedzialność jest adekwatna do zadań, jakie spoczywały na pani prokurator. To właśnie pani prokurator jako zastępca szefa prokuratury rejonowej była zobowiązana w ramach swojego nadzoru czuwać nad prawidłowym biegiem tego postępowania, również kwalifikacją prawną czynu, jak też i wnioskami co do kary, które miałyby być składane przed sądem. W tym postępowaniu z całą pewnością pani prokurator nie stanęła na wysokości zadania. Doszło do rażących błędów skutkujących wątpliwą kwalifikacją prawną, a z całą pewnością zupełnie nieadekwatną reakcją karną na zachowanie naganne, godne potępienia i wymagające ukarania, ale w sposób adekwatny. Nie może być zgody na to, aby przyczyny ideologiczne i światopoglądowe decydowały o tym, jak są oceniane poszczególne czyny i karani są sprawcy tychże przestępstw. Nie może być zasady znanej z bolszewickich czasów: dajcie mi człowieka, paragraf znajdę. Tutaj tego rodzaju myślenie niestety jako żywo przychodzi do głowy, gdy patrzymy na tą oto historię. Chciałem Państwu powiedzieć, że dokonaliśmy analizy wielu spraw na przestrzeni 2 lat, które były prowadzone w tejże prokuraturze i przed tym dokładnie samym sądem. I mamy bardzo bogatą, można powiedzieć, ilość przypadków, orzeczeń, które zapadły przed sądem, pokazującym, jak jaskrawie niesprawiedliwe było rozstrzygnięcie w sprawie Mariki. Siłą rzeczy formuła dzisiejszej konferencji nie pozwala na przedstawienie wszystkich tych spraw. Chciałem dodać, że zleciłem jeszcze dodatkową analizę, która sięga 5 lat wstecz, więc będziemy mieli jeszcze bogatsze zestawienie takich historii, ale pozwólcie, że przytoczę niektóre z nich. W 2022 roku, więc sprawa jakże aktualna, Sąd Rejonowy dla Poznania Stare Miasto za przestępstwo rozboju, przestępstwo dokonanego rozboju, a nie usiłowania rozboju, jak było to przyjęte w kwalifikacji wobec pani Mariki, skazał Macieja W. na karę łączną 1 roku i 3 miesięcy ograniczenia wolności. Na czym polegało to przestępstwo rozboju?
Otóż po pierwsze na podduszaniu mężczyzny, który był ofiarą, pokrzywdzonym tego napastnika, następnie wyrwaniu mu z przemocą deskorolki wartej 730 zł, a następnie uderzeniu go w głowę tą deskorolką i spowodowanie obrażeń ciała do 7 dni. I za tego rodzaju atak kwalifikowany jako rozbój sąd przyjął przypadek mniejszej wagi i skazał sprawcę, jak wspomniałem, nie na karę pozbawienia wolności, a co dopiero 3 lat bezwzględnego pozbawienia wolności, ale na karę ograniczenia wolności z obowiązkiem wykonywania prac na cele społeczne. Inny przykład z tego samego sądu. Otóż sprawca wielokrotnie karany. Mieliśmy do czynienia, przypomnę, w sprawie pani Mariki z osobami małoletnimi, nigdy wcześniej niekaranymi. Natomiast tutaj mamy do czynienia już z brutalnym przestępcą o bogatym dossier, który dokonuje rozboju innych przestępstw, między innymi pobicia, uszczerbku na zdrowiu, w każdym razie wskutek jego działań przestępczych jeden z pokrzywdzonych doznał obrażeń. Sąd w sprawie, w której zresztą jest 3 pokrzywdzonych, którym tenże bandyta groził zabójstwem przy użyciu przedmiotu przypominającego broń, oddał strzał w powietrze, a następnie zabrał 3 telefony komórkowe, został przez ten sam sąd w Poznaniu skazany na karę mieszaną 6 miesięcy pozbawienia wolności, a więc nie 3 lata pozbawienia wolności, tylko 6 miesięcy pozbawienia wolności oraz roku i 6 miesięcy ograniczenia wolności oraz grzywnę. Drodzy Państwo, mamy do czynienia z wielokrotnym przestępcą, człowiekiem zdemoralizowanym, który stawał przed sądami i był skazywany za inne przestępstwa wcześniej, który dopuścił się zachowań co do skali przemocy i bezwzględności nieporównywalnych w stosunku do zdarzenia związanego z szarpaniem owej torby, nagannego i godnego ukarania. Groził zabójstwem, używał przedmiotu przypominającego pistolet, oddał z niego strzał, ukradł 3 telefony i został skazany na karę 6 miesięcy pozbawienia wolności z tym dodatkiem, który tutaj wspomniałem.
Kolejny przypadek. Mężczyzna za 4 przestępstwa, wyrok z 2023 roku, żeby nie było wątpliwości, mężczyzna za 4 przestępstwa, w tym rozbój polegający na uderzeniu pokrzywdzonego w klatkę piersiową, zabór portfela wraz z zawartością. Oprócz tego za inne jeszcze przestępstwo, to jest oszustwo, 2 kradzieże z włamaniem, otrzymał, usłyszał wyrok w wymiarze 2 lat i 6 miesięcy pozbawienia wolności. Wszystkie te przestępstwa, w tym rozbój, które popełnił, nie miały charakteru usiłowania, tylko miały charakter oczywiście dokonania. I był to szereg przestępstw, jak Państwu tutaj przytoczyłem. Inny wyrok tegoż Sądu Rejonowego Poznań Stare Miasto z 10 maja 2022 roku za 4 przestępstwa tym razem, w tym rozbój przy przyjęciu mniejszej wagi. Sprawca stosował przemoc polegającą na uderzeniu pokrzywdzonego w brzuch. Zabrał między innymi telefon. Niezależnie od tego dopuścił się w ramach tych innych przestępstw, za które był sądzony, kradzieży, przywłaszczenia powierzonej rzeczy oraz oszustwa i sąd wymierzył mu karę łączną 1 roku i 6 miesięcy pozbawienia wolności, przy czym karę tą zawiesił. Pani Marice sąd kary nie zawiesił, tylko orzekł karę bezwzględną i to nie roku i 6 miesięcy pozbawienia wolności, tylko 3 lat pozbawienia wolności. Szanowni Państwo, mam cały zestaw innych spraw, których brutalność działania sprawców, mienie, które było przedmiotem ataku, czy zostało skutecznie ukradzione, jest nieporównywalne do czynu, o którym tutaj mówiliśmy. I w świetle